Jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałem was zaprosić na moje social media, żeby być na bieżąco z filmami i streamami, więc to na tyle, elo.
Omen was C.
A few moments later.
Kurwo, ty jebana, to dribbling robi. Close, close. Ja się boję trochę tego, kurwa.
Tata był, tata był.
Last city.
Czekaj, masz Useless.
Kurwa!
Nie wiadomo, gdzie są.
Omen was C.
Został jeden wróg.
Classic.
Kurwa, jaki nóż, ziomek na to wydał pięć trzysta, czajcie.
Jeden gracz.
Ich tu jest dwóch, two C T.
Czemu co nie sprawdziłeś? Trollu.
One C T. Big.
Kons!
Został jeden wróg.
Konsa tam dałem, nice.
Well played.
Plantuję jeszcze jak coś.
Ej, pikuję!
Kurwa!
Ja!
Ja dostałem flasha jakiegoś.
To jest Losa. No, mówiłem.
Kurwa, chciałem stunować!
Losa.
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 Zlol.
dwa jeden trzy siedem, kurwa. Wow. Losa, mówiłem.
Spike podłożony.
Double, teraz. Smoke! Mikrocypek.
<laughs>
Został jeden wróg.
Jest double, minus osiemdziesiąt. Na mózg, śmiecia. O, A C.
Nie ma pojęcia gdzie.
Ja masz.
Został jeden wróg.
Wszedł. Co to? Nice. Jeszcze cię wyjebał.
Ten pierwsze tempo tego shorta?
Mogę coś od
Kurwa.
Short będzie.
What, what short, what short?
Został jeden wróg.
thirty-five.
Czekaj, nie, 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 ja mam stuna.
Dawaj.
Do prawej jest.
Jeden zrotował.
No, to zajebiście.
Kurwa, jaki on ma refleks.
Został jeden gracz.
One heaven, Kurwa, City.
Został jeden
Nice!
Spike leży. Spike leży na B.
Na B.
Został jeden wróg.
Zostań. Nice.
Easy, kurwa, lecimy sobie z gówienkiem. Oh, nice.
Został jeden gracz.
Kurwa, on timingi ma, ma problem z timingami.
No, Sage, coś na side był.
Koniec żartu! Już po was! Zabieram wizję.
Nice.
Został jeden wróg. Ograniczam ich wizję. Spike podłożony.
Ja pierdolę, co ty się tak smurfujesz? Ja nie żeby coś, ale nigdy na filmiku nie widziałem, żebyś tak dobrze grał. Pięknie ten fantom.
Nie zabijecie moich sojuszników!
Zajebisty jest ten dźwięk.
No już jest.
Zabieram wizję.
No jest diaks, zajebiście.
No i jest ascendant.
To dzisiaj kurwa sześćdziesiąt punktów na plus.
Proszę, proszę, proszę.
A szatan był wyżej od ciebie, jak coś nie dostaniesz dwudziestu.
Haha, kurwa. Wszyscy kurwa są smurfami, jeden. Jeden tu, jeden tu.
Warty? Czy nie?
Wiecie gdzie.
More elbow.
Kurwa, nie wiem, jak nie widać tam. Elbow, elbow, elbow dalej.
Jeden gracz.
Mine's uh, one hundred elbow.
Ajaj.
Co on po dwa?
Mid.
dziewięćdziesiąt cztery dostał. Dostał brawo.
Ograniczam ich wizję.
Wjeżdżają tam.
No mnie na flash musi rozjebać przecież. Na mirze jest.
Nara, idź do jebana. Daj tam. Leć, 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 leć. Kurwa, przeskanowała mnie dzisiaj.
<laughs> Mnie tak samo, kurwa.
Nie uda się.
Come on, come on. Let's go!
Już są martwi.
Nie po co on ultuje.
Czemu on zultował, kurwa, i nie gra dobrze, jebany.
Ja pierdolę.
Albo...
Albo
Kurw. Aha.
No.
Został jeden gracz.
Event chyba.
Nie mów coś, kurwa, albo spierdź na pierdolę. Hey, something.
Nice.
Szpojeby!
No kurwa, nie przeskanował. Ja pier...
Orba może kurwa.
Trzy do prawej.
Jeszcze jeden jest na short.
Nie ma go nigdzie.
Został jeden gracz.
Wyszedł, wyszedł. Na wprost. Oj, szkoda. Złapałem go nożem, więc...
osiemdziesiąt.
Kinem
A, rep.
Mam Spike'a.
swoim.
Za
To koniec.
Minus sto dwadzieścia Brimstone.
Jeden gracz. Spike.
Tam będzie chamber pewnie. Plantuję wyjebaną. Plantowana.
Nice.
Uno, dos, tres, cuatro.
Został jeden wróg.
Pali się. Troszkę się palił.
Po tobie.
Nice.
Jest kurwa z... gdzieś tutaj. Brimstone.